Cześć kochani, witamy Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj oczywiście będziemy otwierać nasze ukochane lole. Ale co to będzie? Tada!
Kule LOL Surprise, zwierzątka.
Seria trzecia. Zapraszamy na film.
Cześć.
Ale kochani, zanim przejdziemy do nagrania tego filmu, powiemy Wam, ile się tu kryje niespodzianek w tej serii. Ile jest?
Siedem.
Jest siedem niespodzianek. Michalinko, policz.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Siedem niespodzianek. Pokażę Wam tu z bliska. O, widzicie? Oj, bardzo jestem ciekawa w serii trzeciej, co to będą za zwierzątka. Okej, Michasia, otwieraj.
O, już się.
Chyba Ci się udało, co? Co to będzie? Co to będzie? Okej, mamy medal i mamy kurtynę. Czyżby to był jakiś, jakieś zwierzątko, które występuje? Best in show! Wow, najlepszy. O, udało się. Najlepszy w występach jakiś będzie. Zobaczymy, co to będzie za zwierzątko.
Zobacz.
Musiałam tutaj Michalince pomóc. Zobaczcie, jest różowa kula, a więc na pewno będzie jakieś zwierzątko popularne, prawda, Michasiu?
Naklejki oczywiście.
Naklejki są, tak. Ja tu szybko sprawdzam.
A może nie? Tak, naklejeczki.
Tak, naklejki, naklejeczki, zobaczcie, z buźkami. Okej, Michalinka otwiera kulę.
Wow, glinkę dostaliśmy.
Jest. No tak, bo tam coś jest ukryte w tej glince, zobaczcie. O, jakie ładne!
Myślę chyba.
Z, odby- z odbitymi tutaj takimi, zobaczcie, łapkami zwierzątka.
Zobaczymy jak. Ciekawe, jakie tu można trafić.
Ślady. Ale ładne.
Słodka, jaki mały słodki piesek dalmaczyk.
Dalmatyńczyk.
I właśnie, i tutaj właśnie, a, a w glince są albo buty, albo bez butów.
Zobacz, to się rozkłada, Michasiu. O, o jakie ładne. Aha, czyli coś jest ukryte w glince na pewno.
Patrzcie, ile jest tu do zbierania. A tutaj jest ten kotek właśnie do jakiejś laleczki.
Pokaż. Zobaczcie, pokażemy Wam, jakie tu zwierzątka i ile tych zwierzątek, zobaczcie, można trafić. Nieźle. Ale ładna ta kula. Zobaczcie, taki tutaj pasek jest. O, bardzo ładne.
Co to może być? Bidonik.
O, jaki śliczny.
Ja czuję, że będzie ten dalmaczyk.
Piękny bidonik. Dobra, Michalinka.
Gdzie jest ten dalmaczyk? Tu jest, na pewno będzie ten dalmaczyk.
No, Michasia. Słuchajcie, Michalinka mówi, że trafiłyśmy tego. Zaraz zobaczymy.
Sprawdzaj, mama, szaszetki.
Dolmetian się nazywa, słuchajcie.
Sprawdzaj, mama, saszetki.
Dobra, sprawdzam saszetki.
Tu nic nie ma.
Łopatka z kością.
Tak. Jaka fajna. Czyli na pewno będzie piesek, prawda? Przynajmniej tak mi się wydaje, że łopatka z kością świadczy o tym, że będzie piesek. Dobra, tu nic nie ma. To to jest instrukcja.
Okularki. Tak, to jest ten mały psiaczek.
O, zobacz, wypadło.
O.
O, jeszcze!
Co?
O nie, dobra, wydawało mi się, że jeszcze coś jest.
To będzie ten mały dalmaczyk.
A ma okulary? Tak, ale słodziak.
Ja chciałam go właśnie, moi drodzy.
Zobaczcie. Zobaczcie, jakie ma piękne okularki.
Ja chciałam go, ja chciałam go.
Ojej, to jest chyba taka obroża, prawda?
Tak.
Jaka piękna, z jakimiś tutaj kółeczkami, pomponikami. No piękne, dobra. I jeszcze Michalinka najpierw sprawdzi glinkę. Co tam się w tej glince kryje? Wtedy się otwiera. <gasps> Wow!
Wow, piękna ta glinka.
Jaki kolor? Taki miętowy.
Tak się mi ta
Morski? Miętowy taki troszkę. Ale super.
łopatką pomożemy.
Dobra, Michalinka działa tu, słuchajcie. Proszę bardzo.
Coś tam widzę.
Teraz.
A to co? To jest taka bezpieczka, żeby się tam nie sypało.
Jest bucik jeden. Co jeszcze znalazłaś?
To jest taka zaczepka, żeby tam się do butów nie sypało.
A to ja nie wiedziałam nawet, że jakaś zaczepka jest, żeby się do butów nie sypało. Zaraz Wam pokażę, słuchajcie, te buty. Dobra, jest drugi. O, patrzcie, jakie ma buty z pomponami. No świetne, oczywiście tych bucików powinny być cztery sztuki. Są, jest następny bucik z pomponikiem. Tak, to mamy trzy i jest jeszcze jeden, udało się. Okej, jest bucik, super. Dobra, Michasia.
Glinka jest bardzo...
Dobra, to Michasia odpakuje. Zabierzemy stąd tą glinkę.
Mój dolmaczyk!
Co to jest, misiu?
On chyba zmienia kolor.
Myślisz? Tak, oczywiście my pokażemy Wam też, czy te zwierzaczki...
Bo zmienia na różowy, ja chciałam i on płacze na pewno.
<laughs>
Ja chciałam mój kochany dolmaczyk.
Pokaż, Michasiu. <laughs> Michasia, chyba jesteś szczęśliwa, że trafiłaś.
Tak.
Takie zwierzątko piękne, zobaczcie, dalmatyńczyk.
Ciekawe jak się...
Oczywiście pokażemy Wam za chwilkę, jak te zwierzątka reagują na wodę.
On ma kółeczko.
Ale rzeczywiście on tutaj takie różowe widać, także pode- powinien zmieniać kolor i nazywa się Dalmatian.
On ma kółeczko. On ma kółeczko.
Ha, śmieszny.
I z której serii?
Oczywiście jest popularny. To jest, kochanie, trzecia seria. Ale zobacz, trafiłaś tego.
Tak, ja go chciałam.
No to co? Przechodzimy do drugiej kuli. Halinka otwiera. Zobaczymy, co trafimy.
Otwórz, mama, zobacz.
Dobrze. O nie, urwał mi się.
Jest pilot i kostka lodu.
Pilot i kostka lodu, mówi Michalinka. To nie jest pilot, Michalinka, tylko to jest pad. Taki do grania, wiesz? Joystick. Co to może być?
Hmm.
Okej, rozwiązanie tego rebusu to play it cool. Uuu, będzie fajna zabawa. <laughs> Okej, Michalinka otwiera. Okej, Michalinka otwiera dalej.
Złota kula.
<gasps> Zobaczcie, mamy złotą kulę. Okej, Misia, otwieraj. Zobaczymy. Czyli jak jest złota, to będzie rzadki albo ultra rzadki, prawda? Zobaczymy, co to będzie za zwierzątko. Okej, mamy naklejki.
Naklejki.
Oczywiście muszą być naklejeczki, dobra.
Tutaj to zobacz, który.
Odkładamy. Co to może być, Misia? Jejku, jakiś gracz, ale... Hm. Ja szybko próbuję odgadnąć. Jakiś lodowy? Hmm, hmm, hmm. Nie wiem, który to może być, nie wiem.
Oj.
Tak.
Już.
Okej.
Glinka! Tym razem w tym złotym.
No tak, musi taka być, prawda?
Oczywiście to.
Tak.
Tak, o, to coś ciężkiego.
Tak mówisz?
Daj mi listę, mama.
Proszę bardzo. A ja tu szybciutko kulę złożę.
Co?
O, proszę. Tu mamy saszetki.
Tak, to jest.
Otwieraj saszetki. Dobra. I będziemy próbować odgadywać, Michasiu, prawda? Bo właśnie od tych małych zacznij. Misiu, musisz uważać, żeby nie przeciąć, bo jak będzie tam coś małego...
Okulary jakieś.
<gasps> Jakieś okulary. O nie, to ja wiem, co mamy. A misia szuka. No.
Tego chomika.
Mamy tego chomika. Tak, pokaż, Michasiu. Słuchajcie.
Albo inny.
Myślę, że trafiłyśmy tego, bo ten ma tylko okulary. I'm Fuzzy, mówi, a nazywa się Trouble Squarker. I oczywiście jest ultra rare. <laughs> I znak zapytania, czyli musimy to sprawdzić, co on robi w wodzie.
Łopatę.
A okularki, zobaczcie, są takie, ale fajne. Jest łopatka, tak.
Druga łopata?
O, dwie łopaty? Zobaczcie, jedna łopata biała z takimi oczami i tutaj jest minka taka, o, chomiczka.
Okej, i jeszcze druga łopata.
Mm.
A dlaczego on ma dwie łopaty? Nie wiem tego.
O!
Już otworzyłaś?
Drugie coś.
Nie, to jest właśnie ten chyba chomik.
A to jest coś drugiego.
Ojejciu, co my trafiłyśmy? Zobaczcie. Takie coś było ukryte w saszetce. Przecież to jest ten chomik nasz. Ale numer jakiś taki inny ten chomik. A może to jest jego dzidziuś?
Jaka? Drugi!
<gasps> Ojej!
Dziedziusie się trafiły.
Ile my tego trafiłyśmy? Ale ten ma fajny taki zamszowy tutaj. Łapki, pupcie, zielone włosy.
O,
Ale fajne. Jak to? To ile my tego mamy?
kilka.
I zobaczcie, w tej największej saszetce, co myślałam, że jest ukryte zwierzątko, ukryła się nam taka torebeczka. Jejku, jaka ona jest ciężka.
I to są dwa zwierzątka, oni są chyba przyjaciółmi. To jest albo to jest ma matka i chyba synuś.
Chyba tak. Może tak być.
Albo tatuś.
Może. I piłeczka taka była ukryta jeszcze w torbie. Okej.
Zresztą to chyba nie trafiliśmy.
Świetne. Nie no, musi to być ten. To jest ten. Zobacz, Michasia.
Ten to jest chyba to jest taki zapach.
No to do nie. Dlatego są dwie łopatki. Jedna łopatka jest do białego, a ta łopatka jest do tego.
No właśnie.
Ale śmieszne. No dobra.
To jest ten.
Takie rodzeństwo chyba nam się trafiło.
A to jest
Okej, otwieraj teraz tutaj ten piaseczek. Zobaczymy tą glinkę, proszę bardzo. Ale nie spodziewałam się, że tu będą takie niespodzianki. No naprawdę świetne to jest.
wow, brokatowa.
Ło! Tak, taka zielona ze złotym brokatem.
Brokatowa.
Piękna. Super. Dobra, proszę, wysypuj.
Dwie łopatki.
Użyjesz dwóch łopatek, dobra? No dobra. Trzy.
Tak, perfumy.
O, wow! Drink me! Napij, wypij mnie. Ja cię. Perfumy. A może te perfumy to jest taki specjalny eliksir, który daje mu siłę? Jak ty myślisz, Michasiu?
Nie wiem.
No tak, przecież te chomiki nie mają na co założyć tutaj, prawda, bucików, więc nie mogą mieć butów. Już nic tu nie ma? W tej glince?
Hmm.
Naprawdę? Ojejku, jaka ona jest fajniusia.
Choć poprzesypujemy to trochę, sprawdzimy. Czyżby to był tylko jeden napój ukryty? No może tak jest, ale dobrze przepatrzymy, co? Okej, to będziemy teraz wkładać do wody. Mamy tu gorącą wodę i bardzo zimną z kostkami lodu. To co? Zaczynamy od pieska?
Tak.
To ja zaczynam od gorącej wody, a Ty do zimnej, tak, misiu? Dobra, no to uwaga, wkładamy, żeby się też nie poparzyć.
Nic się nie dzieje.
Nic się nie dzieje, ale damy mu, żeby się trochę napił. Nie musimy go bidonikiem karmić. Na pewno będzie o... <laughs> Ale nas opluł. Widziałaś? Opluł nam z...
On nie pluje, chyba płacze.
Pluje. Nie. Zobacz, że to z buźki. O, patrz.
Płacze i pluje.
O. <laughs> Ale śmiesznie pluje. Ale śmiesznie. Śmiesznie pluje ten nasz psiaczek, dalmatyńczyk. Okej, dobra. I teraz wkładamy go do zimnej wody. Proszę, Michasia. Wkładaj go do zimnej wody. Zobaczcie, blisko kostek lodu, Michasiu, go włóż. O, jest, jest, dzieje się coś, tak?
Dzieje się coś.
Tak, zmienia kolor. Jaki piękny się robi, różowy. Wyjmij go troszeczkę, Michasiu, teraz z wody. Zobaczcie, jakie ma ubranko. O, jeszcze raz. Przytrzymamy go w wodzie. Wow, jaki ciemny, różowy.
Potem ten chomik.
Ale zobaczcie, jest ciepło w domu. Wyciągniemy go z wody i zaraz praktycznie to jego różowe, ciemne ubranko znika. Taki ma kostium na jedno ramię.
No właśnie.
<laughs> Śmieszny. Okej. Naszego białego przyjaciela chomika. Myślę, że tam się z nim nic nie dzieje, ale zobaczymy, czy da się naładować wodą, żeby coś robił. No, woda będzie wylatywać dołem, nawet widać, tu jest taka dziurka, więc... Dobra, i do zimnej. Michasia, wkładasz do zimnej wody?
Tak.
Proszę bardzo. Wkładaj. Możesz włożyć razem z rączką, bo... <gasps> Zmienia kolor! Ale numer!
Na niebiesko.
Nie sądziłam. Dotknij go kostkami lodu. O, wow! I pokaż teraz, wyjmij teraz go. O, tego się nie spodziewałam. Zobaczcie, jedna połowa biała, a druga połowa taka. Taka, jaki to jest kolor? Taki zielonkawy, zielonkawy, miętowy. Nie, on ma niebieski. Źle mówię. On ma niebieski, zobaczcie. Ale mega. <laughs> Okej, jeszcze raz Wam szybciutko pokażę. Włożymy. I uwaga, tada!
Jeszcze ja, jeszcze ja, jeszcze na mnie czekajcie.
Nabierzemy go trochę wody i zobaczcie, o, wylatuje mu woda dołem. Próbujemy ostatniego naszego chomika. Co prawda on jest zamszowy, ale miejmy nadzieję, że się z nim nic nie stanie.
Powiększę się. Tak będzie. Nic się nie stanie.
Dobra, tu się nic nie stanie, najwyżej to wyschnie. I do zimnej, proszę Michasia, do zimnej wody.
Hmm.
Czy coś się dzieje?
Chyba nic. Nic się nie dzieje. A on na pewno, woda będzie mu leciała na pewno dołem. Napompuj go troszkę, misiu, bo na, pod spodem ma dziurkę. Musisz, zobacz, tak zrobić, o. O. I uwaga, pszt, pszt, pszt. Jeszcze raz. O, i dołem mu woda wylatuje. No świetne te nasze chomiki. Super. Kochani, tak wyglądają nasze gotowe zwierzątka w założonych bucikach, okularach, a także pięknej obróżce i ocza, oczywiście ich akcesoria. Jeśli Wam się podobało, to zostawcie łapki w górę. A na dzisiaj to już wszystko. Zapraszamy na kolejny odcinek. Cześć!